Okej. <clears throat> Buenos Aires. To jest krótki Z Z Newsik, który trochę wprowadza, aktualizuje sytuację, o czym w ogóle ten tydzień i co się od tego tygodnia dalej w głąb czasu wydarzy ciekawego w świecie neuroświadomości. <clears throat> W sumie muszę wam powiedzieć, że mam taką osobistą refleksję na temat tego mojego projektu, w którym ostatnio bardzo wiele wartościowych osób bierze udział i którzy zaszczycają mnie swoją obecnością, aktywnością jako ambasadorzy, jak również uczestnicy i użytkownicy. A mianowicie to, że ja chyba zrozumiałem, o co chodzi w tej, <clears throat> w tej niszowości projektu Neuroświadomość. O tym, że to nie nabiera takich potężnych zasięgów. Nie to, że mnie to jakoś strasznie niepokoiło, bardziej bym się zastanawiał właśnie, skąd się to bierze i teraz zrozumiałem. W pewnym sensie można powiedzieć, że tak na marginesie mówiąc, ten mój projekcik jest raczej słabo rozmiłowany w takiej rzewno-patetyczno-wiktymologicznej narracji i może właśnie dlatego <clears throat> niespecjalnie jest chwytliwy tak na pierwszy rzut oka i wiele osób, które pierwszy raz się z nimi styka i szuka czegoś, co o czym pamięta i do czego jest przyzwyczajona, może się trochę oglądać i mówić, co to <laughs> jest w ogóle, o czym on gada. Gdzie z czasem powoli, powoli gdzieś do tych, co trzeba i tych, co rzeczywiście potrzebują tego rodzaju podejścia, dociera, że to jest ścieżka dla tych, którzy tak, mogą uznać swoją bezradność, mogą w niej się rozgościć, mogą jej użyć, mogą pozwolić sobie na prawdziwość własnych uczuć i stanów, na własny ból, na wszystko inne, mogą się dać temu wytupać wy-, i, i chcą zobaczyć, <clears throat> co jest dalej, co będzie ważne, kiedy ja sobie dam prawo do tego, żeby to czuć, zamiast zostawać tam w kółko i autorecyklingować pytanie, dlaczego tak się czuję. No bo tak szczerze, gdybym <clears throat> jest takie jedno z największych złudzeń terapeutyczno-rozwojowych, że jeżeli dowiem się, dlaczego cierpię, to przestanę cierpieć. To nie jest to, o czym jest neuroświadomość. Co jest teraz na bieżąco? Już zacznę od końca. Wiecie, że w, w niedzielę o dwudziestej pierwszej i wydarzenie już jest na fejsie, będzie webinar, nowy webinar epigenetyczny. Epigenetyczny webinar o tym, w jaki sposób zrobić w swoim życiu <clears throat> integrację scalenie. O czym w ogóle rozmawiamy, o czym tam będzie. Zauważyliście już, że epigenetyki, one są takie <laughs> niedopowiedziane, tajemnicze. Nie są tajemnicze dlatego, że próbuję jakoś siać jakąś mgłę niedomówień, tylko trudno jest mówić wprost o działaniu, w których my rozmawiamy z czymś, czego tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zobaczyć gołym okiem.
Co jest abstrakcyjnego i trudnego, albo niemożliwego, czy dziwnego w rozmawianiu z własną komórką macierzystą? Co jest takiego <laughs> niesamowicie rewolucyjnego w rozmawianiu z własnym organizmem na poziomie nieświadomo-komórkowym? Dla niektórych to jest mniej więcej taki rodzaj poczucia absurdu, jakby musieli, nie wiem, gadać do, do samochodu po to, żeby on wystartował. Nie? To oczywiście to jest, jest delikatna różnica, ponieważ jednak nawet jeżeli <clears throat> iść za szlakiem myślenia kwantowego, że materia obserwowana reaguje na obserwację, to jednak rozmawianie z komórką żywą, a więc obdarzoną nawet szczątkową świadomością, bo tym jest przecież życie, wolą istnienia, podtrzymywania, <clears throat> rozszerzania, przedłużania tego, ma taki rezultat właśnie, że no, komunikujemy się z czymś, co w jakiś sposób jest wyczulone na sygnały, a nie tylko zużywa się pod wpływem oddziaływania sił. Tym się różni żywe od nieożywionego. No i y, między innymi dlatego nasza rozmowa, nasz proces <clears throat> pracy ze sobą na poziomie epigenetycznym jest komunikacją właśnie z tym. Jest komunikacją z własnym organizmem na poziomie komórkowym. Więc, no cóż, brzmi to tak strasznie dla niektórych kosmicznie, natomiast przecież nie jeden z nas chodzi do różnych świątyń i modli się czasami, czy też udaje się do przeróżnych i nieskoszarowanych i niezrzeszonych form uprawiania duchowości. I z czym tam rozmawia? Z duchem, <clears throat> duszą, umysłem uniwersalnym, z czym? Prajaźnią, umysłem oświeconym, oświeconą naturą umysłu, Bogiem, bogami, boginią. Z czym? Z kim? Właśnie. Dla naszych <clears throat> umysłów, dla umysłów tych nas, którzy praktykują takie działania, obiekty tych rozmów, obiekty tych skupienia są tak samo istniejące, jak y, często bardziej istniejące niż ten długopis. Co jest o tyle trafne, że to nie jest długopis. Zanim dotrze do nas, jakiego rodzaju podstępna jest ta metafora, to powiem, że przecież takie idee jak pieniądze są przecież obiektem, a raczej wynikiem stosowania wiary, wystarczająco dużego przekonania. Jest to tak wygodny obiekt, że zdążyliśmy przyzwyczaić wystarczającą ilość osób do tego, żeby traktować to jako materię, że zaczynamy nawet wiarę w pieniądze nazywać materializmem, chociaż w istocie jest to idealizm ekonomiczny. Dlatego, że jest to wygodne, wygodne, by ta idea w naszym życiu istniała, dlatego że dzięki temu my wszyscy nie musimy robić wszystkiego. Możemy po prostu, robiąc to, co robimy, zarobić na to, by kupić sobie całą resztę.
Zdobyć ją w ten sposób. <clears throat> Więc czym tak naprawdę jest epigenetyka? No jest skupieniem tej samej uwagi, która skupia się w modlitwie na obiekcie modlitwy, w zarabianiu na czymś takim jak pieniądz, tylko skupienie tej uwagi na własnym organizmie, na woli własnego organizmu, aby taki, a nie inny materiał genetyczny przenosić, na woli, aby go realizować, ponieważ istnieje też taka presupozycja, założenie neuroświadomości, że wszystko, co robimy na poziomie nieświadomym naszego organizmu, naszego umysłu, a również na uświadomionym poziomie, jest czymś, co chcemy robić dla pożytku tego, że istniejemy. Nawet jeżeli jest to w jakimś tam rozrachunku autodestrukcyjne. Robimy <clears throat> i robią dla nas to, czyli my poprzez te nieświadome zachowania często rzeczy, które życzą nam dobrze, nawet jeżeli nieprzyjemnie się je przeżywa. I rozkodowanie i usłyszenie tych intencji jest często pierwszym krokiem do uczynienia życia, życia coraz przyjemniejszym, bardziej pożytecznym dla nas, bardziej funkcjonalnym, wielofunkcyjnym, bardziej przepełnionym wolnością. Bo jak to powiedział ostatnio i zaznaczył mój y, przyjaciel i wspaniały nauczyciel Michał Urgacz w swoim wywiadzie dla telewizji y, Katowice, ból jest nieodzowną częścią życia, a cierpienie jest opcją korzystania z tego. I w jaki sposób do tego dotrzeć, w jaki sposób tej, w tej opcji zauważyć dobrą intencję i znaleźć więcej możliwych odgałęzień wyboru, o tym jest neuroświadomość, a epigenetyczna neuroświadomość jest rozmawianiem z historią starszą niż nasze obecne życie. I jest znów dewiktymizacją siebie, a więc uznając, że mieliśmy prawo czuć się pokrzywdzeni i zaatakowani jakąś sytuacją lub przytłoczeni jakąś sytuacją i ubrani w coś, czego w istocie być może nawet nie chcieliśmy, nie, nie próbując gadać takich ezoterycznych idiotyzmów, że najwyraźniej czegoś chcieliśmy, skoro się wydarzyło, mogliśmy po prostu nie zdawać sobie sprawy z konsekwencji własnych decyzji lub w ogóle nie wiedzieć, że podejmujemy decyzję. Natomiast skoro już się to zdarzyło, dowiedzmy się, czego ten nieświadomy umysł chciał, czego chciała pra matryca naszego umysłu nieświadomego, jaką jest nasza komórka macierzysta dla nas, przenosząc te informacje. W jaki sposób my naszym nieświadomym umysłem, sczytując z naszej helisy, prahelisy, z naszych genów, przodków, z wszystkich możliwych matryc, z tego wszystkiego, <clears throat> co stało się podwaliną naszego istnienia, przynajmniej na tym poziomie biologicznym, bo ja nie zajmuję się badaniem korzeni duchowych, nie mam na to kwalifikacji, w jaki sposób to może zostać z nami skomunikowane i dzięki temu również zmienione. W sposób nieinwazyjny, w sposób bezszokowy, w sposób komfortowy, w sposób dla nas harmonijny, w sposób dla nas elegancki, w sposób dla nas w tle.
I czyli w jaki sposób możemy obudzić się, codziennie budzić się w innym świecie. Z jednej strony coraz bliższym naszej naturze, a z drugiej strony coraz większą gotowością, by nas zaskakiwał, a więc nie zapętlając się, nie ograniczając się do depresyjnej narracji coraz bardziej znajomych scenariuszy. No więc, e, tym, skoro teraz możecie skupić się na swoim palcu, dowolnym palcu, poruszając nim lub po prostu będąc w nim. Kiedy myślicie o swoim palcu, ten palec jest coraz bardziej w waszym poczu- poczuciu, odczuwaniu. Kiedy jesteście już bardzo w tym palcu, ten palec wydaje się być bardziej nawet niż ten. Kiedy możecie tak samo pomyśleć o swoich oczach, które przez całe życie poruszają się w niezliczonych kierunkach i nie tylko dbają o detraumatyzację i przesył informacji międzypółkulowych, ale prowadzą szkielet i <clears throat> dbają o nasze funkcje poznawcze i pozwalają nam widzieć świat. No właśnie, kiedy pomyślicie po prostu o tym, że je macie, że one są i mają określoną wagę, masę i pobędziecie sobie trochę w swoich oczach. Kiedy poczujecie, że można po prostu czuć, że ma się mózg. I próbując przystopować wszelkie możliwe sucharki na temat tego, niektórzy nie poczują, ha, ha, po prostu, że ten mózg, który pracuje całe życie, który ciągle i ciągle stara się coś nowego wymyślić, coś nowego wyprodukować, po prostu jest. W waszych głowach posiada masę. Razem z rdzeniem kręgowym przedłużonym posiada masę. Po prostu jest. Teraz. Jego masa współgra z grawitacją. Po prostu jest. Skoro możecie to wszystko sobie teraz uprzytomnić, to w jaki sposób mogli, mielibyście sobie nie uprzytomnić obecności waszej komórki macierzystej, znajdującej się gdzieś na przykład w szpiku kostnym, jądra komórkowego, organelli takich jak mitochondria, których również ten materiał epigenetyczny jest odpalany i retikulum tej struktury labiryntowej, która tak bardzo, aż tak bardzo jest praprzodkiem naszego gadziego, czy tak zwanego zwierzęcego mózgu. I z tym też możemy rozmawiać. I temu też możemy pomóc być przy tym obecnymi, tak jak dawno, dawno niewidziany przyjaciel lub ten, który się dla nas stara w anonimowości i tak długo był ignorowany, a teraz po prostu nagle słyszy, że go widzimy.
Jeżeli odczuwacie coś dziwnego, coś, co nigdy dotychczas nie, nie było przez was odczuwane, to to właśnie jest początek takiej pracy. I żeby było jeszcze zabawniej, możecie tę pracę zupełnie przespać. I mimo to, a raczej dzięki temu również, jeszcze skuteczniej będzie ona miała miejsce. Albowiem w tej pracy niczego absolutnie świadomie wymuszać na sobie nie będziemy. To na temat najbliższego epigenetycznego <clears throat> webinaru, na temat bycia całością, a więc scalaniu w sobie tych uczuć wewnętrznej próżni i wewnętrznej pęknięć, integrowania siebie w postać, która będzie czuła się kompletna ze sobą i nie będzie szukała wypełnień, ani uzupełnień drugich połówek, ani innych mitologii. Następną rzeczą, o której chciałem wam opowiedzieć, jest neurofitness. Neurofitness to jest coś, co już robimy od tygodnia. Pierwsza lekcja Oh My God, czyli ruchy gadzie, podstawowe ruchy motoryczne, szkieletarne już jest. Następna lekcja już wkracza pojutrze, a jutro będzie nagrywana, czyli padam, padam, lekcja o tym, jak pracujemy z grawitacją i w jaki sposób upadać i wstawać w sposób dla siebie przyjemny, zabawny i inspirujący się wzajemnie. Dalej, dalej, dalej. I krótko, o czym jest w ogóle neurofitness, bo dużo o tym było na początku projektu, później długo przerwa i teraz nagle znowu babach. W planach są kursy neurofitnessu na żywo w Krakowie i nie tylko. Na odosobnieniach Unity będzie trochę neurofitnessu również. Natomiast w planach są takie zajęcia prowadzone na żywo tutaj, jeżeli zechcecie do mnie przyjechać lub ja kiedyś do was. Natomiast zaczynamy od projektu online. Przede wszystkim neurofitness jest o tym, w jaki sposób korzystać z grawitacji, w jaki sposób nasze poruszanie jest ciągłą zabawą z upadaniem i wstawaniem, a więc byciem przyciąganymi i przeciwdziałaniu i poddawaniu się temu przyciąganiu. To wspinanie, to skok, to bieg, to jest skontrolowana interakcja z tym, czym jest nasze środowisko i jednocześnie czasami poddanie się temu i zbadanie, w jak nieoczekiwanych kierunkach jeszcze możemy mieć fajniej, zabawniej, ciekawiej, bardziej interesująco, wygodniej. I może się okazać, że nasza sprawność jest skumulowana w naszej szkieletarności, w swobodzie, w mobilności, a nie w sile mięśni mechanicznej, nie w, nie w napakowaniu i zrobieniu sobie z mięśni nośnej chityny, która będzie trochę głupia, bo nie będzie wiedziała, czy nas stabilizować, czy nami poruszać.
No ale tu w Neurofitnessie więcej materiałów sobie znajdziecie już na Instagramie i na Facebooku, więcej nie będę strzępić jęzora. Wiem tylko, że to jest świetny materiał dla wszystkich z tych z Was, którzy na przykład nigdy nie odczuwali się w kontakcie z możliwością uzyskania jakiejś sprawności, ani też dla, ale również dla tych z Was, którzy uważają, że trochę za szybko się zużywają, że trochę za bardzo ich boli i chcieliby móc większą przyjemnością korzystać z tej sprawności i dłużej czuć się sprawni, a nawet młodzi. Jest jeszcze coś, o czym chciałem opowiedzieć w ramach tego Z Z Newsa, co jest powolusiu <clears throat> zbliża się do swojej realizacji. To jest mój eksperymentalny projekt, który chciałem wprowadzić i trochę się z nim wahałem, ponieważ ja raczej, ja raczej jestem sceptyczny wobec tych kręgów jednopłciowych, czy, czy nawet mieszanych, gdzie akcentuje się płeć jako podstawę sensu z takiego zgromadzenia kręgów kobiet czy kręgów mężczyzn. Ja nie próbuję tego w czambuł krytykować, uważam, że to jest zło. Jest to przydatne bez wątpienia dla wszystkich osób, które, które chcą się tym posługiwać. Po prostu ja nie czułem rezonansu z tym, nawet jeżeli wziąłem udział w jednym z takich kręgów już. Byłem tam na, na wystąpieniu z moim przyjacielem Andrzejem w ramach tresury Matrixa i przyznaję, tak, jest to piękne, można z tego wiele czerpać, jednak ja nie czułem takiego odzewu terapeutycznego. Było mi to potrzebne chyba z innego powodu. Natomiast stwierdzam tak. Myślę i noszę się z myślą o odpaleniu projektu dla mężczyzn, chociaż nie wiem, czy on będzie tylko dla mężczyzn. Tylko że nie to po prostu dla mężczyzn, dla mężczyzn. Nie będzie to właśnie przede wszystkim, czym to nie będzie. Przede wszystkim nie będzie to żadnego rodzaju szamańsko czy neopaleologiczny, żaden, czy neoszamański projekt. Żadnego tam, nie wiem, żadnego rodzaju męskim kręgiem to nie będzie, ani, ani też terapią gadaną, czy też inną formą y, uzewnętrzniania własnej płciowości, wyrażania frustracji związanej z tym. Y, raczej nie będzie to również żadnego rodzaju duchowym apartheidem, gdzie y, będę się starał y, przypodobać mężczyznom, to po to, żeby, żeby, żeby stworzyć pewnego rodzaju azyl duchowy. Wydaje mi się, że to jest okej, że taki azyl duchowy istnieje dla grup płciowych, którzy czują się niepewnie z własną płcią na tyle, że potrzebują tego rodzaju wsparcia i ja się wielokrotnie czułem niepewnie w takich momentach również jako z własną płcią i też jakoś ze sobą sobie potrzebowałem poradzić. Może nie skorzystałem z takich narzędzi, jednak z pewnością może kiedyś by mi się to przydało, kto wie. Dziś chyba raczej niespecjalnie tego zmierzam, ponieważ nie będzie to również szkoła przy Jakby to powiedzieć, ani szkoła pozyskiwania, ani szkoła tresowania, ani też szkoła ugłaskiwania kogokolwiek, klepania się po plecach z mówieniem tak, jesteś stary w porządku, zasługujesz na to czy tamto, czy możesz mieć to czy owo, albo zróbmy tak, żeby ci, którzy uważasz, że powinni cię szanować, będą cię szanować, czy dawać ci to, czego chcesz. Nie będzie to też żadnego rodzaju magia, no już na pewno nie będzie to żadnego rodzaju fanzolenie o tym, co męskie i co kobiece, o żadnych energiach. Przede wszystkim, co to będzie? Co, co będzie projekt, którego nazwałem tak trochę po pankowskiemu Wymię ojca. Nawet był kiedyś taki zespół punk rockowy Wymię ojca. Celowo połączyłem te dwie rzeczy ze sobą, ponieważ w pewnym sensie tak, to jest, to jest projekt dla nie tylko mężczyzn, ale myślę, że pewnie przeważnie dla tych, którzy odczuwają, mają poczucie życiowej pustki i nie, bycia niewystarczającymi, mają syndrom nadopiekuńczości, stąd to wymię, rozumiecie, męska prolaktyna, męska oksytocyna, to co się wydziela u tych mężczyzn, którzy mają nawyk nadopiekuńczości i ofiarnictwa, zapobiegliwości, czyli tego wszystkiego, co się również indukuje w tych pseudoduchowych gadaniach o tym, że ktoś taki powinien być tym czy tamtym, już niezależnie od tego, w którą stronę to idzie i kogo jest obdarzany. Wybaczcie mój osobisty wtyk, ale ja szczerze mówiąc jestem również człowiekiem i, i, i też cieszę się bardzo, że mój projekt nie jest dla wszystkich, że, nie, że jeżeli ktoś uważa, że, że moje zdanie jest rażące, to, to może, może również po, poszukać sobie o wiele bardziej dla siebie przystających projektów i na tym polega cudowność tego tematu i niszowość. Mężczyźni z syndromem miłego faceta, mężczyźni, którzy posiadają nawyk ratownictwa, już wspomniałem o tym, mężczyźni zmagający się z izolacją rodzicielską i nie posiadający w sobie wystarczającej dozy psych-, zdrowej psychopatii, by walczyć o tym swoją część, czy ustawić się w tym temacie jakoś. Mężczyźni, którzy przeżyli parentyfikację wobec własnych rodziców, ojców, matek na przykład i też nie w celu, by uczynić, ugłaskać ofiarę w tych z was, tylko żeby powrócić do poczucia wpływu na własne życie i dać wreszcie spokój tym rodzicom. I, i mężczyźni, którzy posiadają pewnego rodzaju przerost zadań, przerost bodźców zewnętrznych, przerost wyzwań idących dla nich z zewnątrz nad nośnością ich rdzenia, nośnością ich czucia i wydolności, także nawet przy całej swojej dobrej woli i pragnieniu mają wrażenie, że ile by nie szło na nich, próbują wszystkiemu sprostać i coraz mniej dają radę. I bardzo wstydzą się powiedzieć, że tak jest. Żeby nie wpadli do jednego wora z tymi egoistami, których tak wszyscy nienawidzą dzisiaj. No i przede wszystkim również ci, którzy romansują z ucieczką i nałogami, <clears throat> żeby dźwignąć własny temat. Do czego to w ogóle zmierza? Do czego zmierza Wymię Ojca? Jeszcze projekt nie jest odpalony, jest jeszcze w fazie planowania, już wkrótce będę o tym więcej chyba mówił. Zmierza do scalenia tożsamości. Do tego, żeby tożsamość nie czuła się spękana i dziurawa, tylko mogła oprzeć się sama na sobie. Zmierza do rozluźnienia autotresury, a więc do wyjścia ze schematu, w której uważamy, że jesteśmy coś warci tylko wtedy, kiedy jesteśmy jakąś funkcją. I ta najwyraźniej wszystkich to dotyczy, a nie tylko jednej czy drugiej grupy. I zmierza do uzdrowienia naszego poczucia czasu. Do uzdrowienia poczucia czasu, czyli do uzdrowienia tego, co uważamy, że zrobiliśmy ze swoim życiem i co do tego, co sądzimy, że możemy z tym życiem zrobić i z tym, co z tym życiem robimy teraz. Czemu w ogóle mówię, że do mężczyzn? Dlatego, że wydaje mi się, że mężczyźni mają o wiele trud- większą e, trudność jeszcze, nie wszyscy oczywiście, bo przecież ja nienawidzę uogólniać, a znowu to robię, e, w sięganiu po pomoc, e, a konkretnie ci z nich, którzy jej naprawdę potrzebują. A to najczęściej są ci, którzy jej najwięcej ofiarują. I jeszcze nie, nie za bardzo chyba wiedzą, w jaki sposób mogą używać tej, ponieważ wielu z nich nie posiada tego gwizdka na parę zwanego martyrologią i robieniem wokół siebie szumu, że ach, jestem taki pełen poświęceń. Bo niejako przeczy to trochę wizji tego, kim dla siebie chcą być. Więc jeżeli czujesz, że mówię do ciebie, to wiedz, że niedługo coś na ten temat będę robić. Chyba, bo rozglądam się. Dotychczas padały te moje zamiary robienia projektów dla mężczyzn, bo Ja nie czuję tej, tego, tego apartheidu rozwojowego, że coś jest tam. Po prostu nie czuję. Bo pracuję, pracuję i z mężczyznami, i z kobietami i ta praca jest dla mnie jednakowo wartościowa i w wielu sytuacjach uważam, że więcej potrzebnej jest pracy dla tego, żeby ludzie, niezależnie od tego, kim są, uczyli się bardziej rozmawiać ze sobą sami, być samodzielnymi i, i dzięki temu tworzyć większą synergię z otoczeniem niż wzmacniać w sobie, no ale to poczucie izolacji, wyjątkowości własnej, no, własnej czarnej dupy, chociaż w jakimś sensie, no, być może na jakimś etapie po prostu jest potrzebne, żeby uznać to, jaką się formę reprezentuje i, i może po prostu czas się tym zająć, tak myślę. No więc co? Wymię ojca w planach, a już powoli zbliżających się krokami milowymi, czy krokodylami milowymi bardziej. I neurofitness już ten piątek, kolejna lekcja. Pamiętajmy, że będzie tych lekcji pięć, idzie już druga, więc piszcie do mnie, jeżeli was interesuje taki kurs bycia komfortowo sprawnym. I webinar dotyczący ocalenia lub scalenia, a zrozumieniu słowa calenia, a więc bycia całością, wypełnienia siebie i poczucia, no, że można siebie spełnić nie na zasadzie zaspokojenia potrzeb, które wciąż wołają o, spełni- o zaspokojenie, tylko spełnić sens dla siebie tego, że się jest i na tym budować i z tego dopiero rozwijać nieskończoną, ciągle zmieniającą się zabawę w strategię, w to, że w... żyjemy, rozwijamy się, umieramy. Co dalej, nie wiem. Każdy ma swoje przekonania w tym temacie. No, trochę się rozgadałem. Śledźcie ogłoszenia, dwa już są na fejsie. Niedługo pewnie następne. A w temacie sesji indywidualnych to nic się nie zmienia. Zapraszam. Piszcie.